Cześć, do tej strony. No, witam wszystkich bardzo serdecznie w 21 odcinku z kolorowej przygody. Miałam nagrywać sobie właśnie Simsy, ale tak sobie wkręciłam niektóre rzeczy, że stwierdziłam, że nie. Do Simsów nie podejdę. Słuchajcie, bo teraz w Simsach bawimy się w... Piękna stodoła. Bawimy się w łowcy duchów. A mi się dzisiaj w nocy tak śniły demony i duchy, że stwierdziłam, że nie ma opcji, żebym zagrała dzisiaj w Simsy. W sensie, wiecie, z tą rodziną, więc no way. Okej, co będziemy robić? Się zastanawiacie. Nie wiem. <laughs> Znaczy, jakim cudem ty już puściłaś? Wstępny plan mam taki, żeby zacząć robić to ogrodzenie, żebym nie musiała codziennie patrzeć rano, czy na pewno nie idzie jakiś dupek. To jest wstępny plan. Prawdziwy plan jest taki, że najpierw muszę zebrać rzeczy, które będę potrzebować na zrobienie tego ogrodzenia i w sumie naprawdę się zaczynam zastanawiać, jak ja mam to zrobić. Bo tyle o ile tutaj może być spoko. A sobie pociągnę najwyżej przez górę i tutaj sobie gdzieś zakończę. Gdziekolwiek, tak naprawdę. To problem zaczyna mi się robić z wodą. Teraz się zastanawiam, czy... Po prostu się zastanawiam. Tylko wiecie, jak to jest z myśleniem o godzinie 5:42. No raczej słabo. Bo oni pływać potrafią, nie? Ale oni pływają tylko na powierzchni, więc gdybyśmy zrobili taką strefę z dirta po prostu. Chodziłaby sobie tutaj i szła, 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 szła i szła, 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 szła. Teoretycznie powinniśmy być bezpieczni, bo oni nie potrafią nurkować. To jest myśl. To jest myśl. Mam 64 płotki. 34. Sporo drewna niepotrzebnego. 54 sweet. To będzie nadal mało. Ale to nic. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Na pewno bym chciała zacząć gdzieś tutaj to ogrodzenie. Najlepiej o właśnie gdzieś stąd. Cicho.
No co jest? Dobra, i załóżmy, że będą... Wszędzie postawię, tylko nie tam, gdzie <laughs> potrzeba. Dobra, to będzie pierwsza bramka. Bramka numer 1. Tylko nie mam oczywiście bramki. No to nic, teraz tak, to drzewo muszę ściąć na pewno. Sorry, ale wiecie co, dzisiaj jestem w ogóle jakaś taka nieogarnięta. Tak totalnie, w ogóle cały czas w głowie mam ten sen i tak dziwnie się czuję, siedząc sama teraz w domu. Ale autentycznie dawno nie miałam koszmarów i aż nie wiem, jak się zachować. O, jestem już sama na chacie. Stary przed chwilą dosłownie 5 minut temu wyszedł. Tylko wyszedł, zaczęłam nagrywać. <laughs> I tak dziwnie się czuję, dziwnie. A, ja jeszcze mam jedną. No dobra, ale to będzie i tak mało. Czy ja mam jeszcze jakąś? Nie, musimy zrobić. Raz, trzy. Dobra, zróbmy z dwie. 5 patyków starczy. Czyli tak, cyk. Cyk. I lecimy dalej. Naprawdę teraz zaczynam się... Boże, jakie to było czarne. Teraz zaczynam rozumieć, dlaczego powinnam mieć w domu kota. <laughs> Koty odstraszają demony, więc byłabym teoretycznie bezpieczna, ale... No ale po co? Po co być bla? <laughs> Po co bla bla? Po co być bezpiecznym, prawda? Jezu, dostałam jakiegoś chorego, kurde, kataru. Przytyka mi nos co chwilę. Nie mogę mówić normalnie, mówię przez nos. Znaczy, no nie mówię przez nos, bo nos mam zatkany. Ale mówię tak strasznie. I jak mówię, to tutaj całe zatoki mi się zamykają i to nie jest przyjemne. I mam dziwny głos. I ja to słyszę w słuchawkach i wy to słyszycie i później będzie ej, bo ty nie masz tego głosu, co kiedyś 10 lat temu i w ogóle zmieniłaś się i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. <laughs> A to jest kwestia tego, że mam przytkany nos. Tak jebitnie. Nie jest to jeszcze jakiś taki największy... Co się mną? Największy poziom zatkania, bo normalnie oddycham, no jakbym się przysmarkała, to by było całkiem chyba elegancko. No ale z drugiej strony zawsze to jednak przytkany nos. Te liście nie spadną. Okej, zapomniałam, że trzeba oddychać. <laughs> No ciśniemy, ciśniemy. A co ja mam? Aha, mam stak, dobra. No proszę mnie tak nie straszyć, bo będzie źle. Dobra, oddzielam tylko drzewko od drzewka, żeby liście spadły. Żeby tamto zostało, o właśnie. No posadzimy, no oczywiście, że nie. O, sadzoneczki leżą w wodzie, proszę bardzo. Dlaczego miałabym je zostawić w ten sposób? Dobra, tutaj też musimy drzewkowi pomóc. No i heja. Teraz pytanie. Czy to, co mam, mi starczy? Na pewno nie. Jak daleko mam tam zrobić? Niedaleko. Mam tu jakiś crafting mam, dobra. Już, cicho, spokojnie. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Teraz tak, chyba tak to się robi. Dobra, taki coś. Zobaczymy, dokąd to ciągniemy. O ile je dociągniemy.
Dobrze, i musimy pamiętać, żeby nic nie przylegało do tego płotku z jednej, jak i z drugiej strony. Bo jak coś będzie przylegać, to jest szansa, że coś na to wejdzie, na ten blok przylegający i po prostu sobie weźmie i wejdzie. No i dotąd chyba pociągniemy. Chociaż w sumie... Czekajcie, bo może bez sensu to ciągnę tak daleko. Ale też potrzebuję przestrzeni. Może tylko dotąd by to pociągnąć, ale to za blisko wejścia. Dobra, najpierw pójdźmy spać, później się zastanawiajmy, jak daleko ciągnąć. <laughs> Źle to brzmi, ale <clears throat> nic nie poradzimy. Nie no, bo tak zastanawiam się, może rzeczywiście troszeczkę za daleko to ciągnę. To zupełnie bez sensu. Kurde, że ja muszę za każdym nagraniu ziemię. Dobra. No halo. No ta, na pewno. Jeszcze wybuchnij, dziadu. O kurde, udało się. Dobra, tu jest wejście do kopalni. Czy ja naprawdę jestem taką blondynką? Tu jest wejście na magazyn. Tu. Gdzie jest wejście do kopalni? Tu. W czym, dziewczyno, masz problem? No w czym? Tu jest wejście do tego. To tutaj robimy i koniec. I nie będę tak daleko ciągnęła. Tu dotąd. Czy ona ma... Dobra, wszystko z nią okej.
Ile się zaoszczędzi? Uhuhu. Przecież w sumie to mogłoby być, bo to by nie przeszkadzało, ale z drugiej strony jak ma nic nie dotykać, to nic nie dotyka. Okej. To chyba sporo zaoszczędziłam. <laughs> No serio. Klikam w jedno, robi się drugie. No co za... Mhm. Ale dobra, mam dyrtę, to pociągniemy tutaj dyrta. To się zadyrtuje później, więc spoko. Okej, a to mogę zwalić. To już nie jest moje pole. To już nie będzie siane. No to było idiotyczne, co tutaj było wtedy, nie? Mhm. Dobra, nie chce mi się iść po tego, a to po prostu potrzebuję zwalić. Nawet nie potrzebuję itemku z tego. Tak, żeby o. Żeby to ładnie się zakończyło. Dobra, lecimy dalej. 27 pozostało. Muszę się zastanowić, jak daleko to ma iść w tę stronę. Wydaje mi się, że zbyt wielu miejsc nie potrzebuję. Braknie. Mam jakieś pochodnie? No, jakieś mam. Trochę węgla, trochę dyrtu. Lawę słyszę?
Dobra, bo przyszłam na... No właśnie. Dzięki. Przyszłam na cave'a w ogóle nieprzygotowana. Dobra. Mhm. Na razie to zostawię niezategowane, bo tam trzeba iść. Tam trzeba będzie iść i to wybadać. Dobra, wracając. To by trzeba było całe zwalić. To mi się nie podoba całkowicie. Dobra, teraz mam takie rozkminy w głowie, ale tak zajebiste rozkminy, że się zastanawiam, jak się nazywam. Żartuję. Dobra, jeżeli to jest poziom 0, tutaj bym chciała za plażą zrobić pierwsze. Na przykład tutaj. Jesus. Naj, zetniemy cię, bo stoisz mi na przeszkodzie. Zawsze tak jest, że jak drogowcom stoi drzewo na przeszkodzie, to nie ma żadnej przeszkody, żeby to drzewo wyciąć. Nie wiem, czy u was w miejscowościach też tak jest, ale u nas właśnie wycięli drzewo, które rosło ileś tam set lat, bo architekci tak mądrze wymierzyli, że drzewo wchodziło w nowo wylany asfalt. Wchodziłoby. Więc nie można było przesunąć ulicy albo zwęzić ulicy, tylko trzeba było wyciąć drzewo, które żyje ileś tam set lat. Także naprawdę gratuluję. To nie wiem, chyba po zdalnych oni byli. No takich rzeczy się nie robi, no ale... Dobra, stack i dwa. To nadal będzie mało, ale zawsze już coś. Jak to się wszystko oświetli, wow. No, to będzie fajnie. Dobra. Tu, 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 tu. A, jagody. Jezus!
Dobra, zjedzmy coś. I jak tam moje kurczaczki? No dobrze, moje kurczaczki. Zaraz będziemy znowu rozmnażać, tylko jakoś niedawno były rozmnażane i to będzie złe. Dobra. I teraz pytanie właśnie, jak daleko. A może pociągniemy po prostu do końca tutaj. Skoro los tak chciał, to niech tak będzie. Cipy trzeba wyciąć. Pierwsze chyba ołkowe drewno, które ścinam. Dobra, było połączone z tym, więc to też spadnie. Fuck. To chyba potrzebuję łopaty. No, potrzebuję łopaty. <laughs> Na, na. Ale chociaż wiem, gdzie jest wejście. Takiego wielkiego klocka postawić, tylko ja potrafię postawić. Dobra, łopata. To se połopatuję. Jak to nie mam kobla? Jakim cudem mogę nie mieć kobla? 7 łopat będzie za dużo. Może na razie zróbmy z 5. O, i tak na więcej nie mam miejsca w ekwipunku. Świetnie. A miejsce na dirta mam? Nie bardzo. Dobra, zróbmy tak. To odłożymy. Albo to po prostu do rogu włożymy.
No bo tak mnie dzisiaj chyba prześladuje. Jeszcze jestem spokojna. No jakim cudem pominęłam? Dobra. Załóżmy, że mam miejsce. Shit. Shit. <laughs> No to mamy przesrane. Gdzie na kominku? Uciekł. Nie zrobiłam. No, już jest rano. Znaczy tak, ja teraz nawet nie wyjdę, bo przy samych drzwiach creeper tutaj sobie siedzi. Coś tutaj się bije. A, kolejny samobójca. Ja tu nawet nie wyjdę. Więc tutaj kończę. Poczekam sobie do początku dnia. I widzimy się w kolejnym odcinku. Ale to i tak mamy 24 minuty, a one tutaj grasują, bo jeszcze się nie spaliły, także trzymajcie się, do następnego i cześć.